Witajcie. Mamy końcówkę kwietnia. W ostatnim czasie rzadko jestem na budowie, dlatego też filmików nie ma z budowy za bardzo. Ale przed majówką chciałbym na tym kawałku już zalać część wieńca. Tutaj już muruję ostatnią warstwę. Tutaj jest już na gotowo ten kawałek. Dotąd, nie wiem, czy dzisiaj mi się raczej nie uda, bo nie starczy mi zaprawy. Ale jutro wpadam od rana, dokończę murowanie, kręcę zbrojenie. Jutro mamy sobotę i w poniedziałek chciałbym to zalać, jeżeli się uda. Wiadomo, ten kawałek słupy, no i tam mam kawałek, tam mam jedną stopę do zalania na taras, ale tamto to jest temat na inny film, na osobny film. No i działam sobie, co z nowości, jedynie to ostatnio wrzucałem shorta, no to było w tym tygodniu. Przyjechał szwagier i wrzucił mi, zobaczcie, bloczki na górę. Także jest już mega ułatwienie, nie muszę na dół chodzić po bloczki, nie muszę na dole ciąć, bo już sobie tnę tu na górze kawałki, które będę potrzebował. No i tu w międzyczasie sprzątam, jak nie ma pogody. No i jedyne co, no to po zaprawę chodzę. Na początku oddawałem do kastry, ale za ciężko i wolę się jednak przejść z wiaderkiem. O. Tak to u mnie wygląda. Plan był do maja, czyli do powiedzmy do przyszłego tygodnia w ogóle skończyć ściany. A teraz mam nadzieję, że do końca maja je skończę, no bo mówię, cienko u mnie z czasem. Ta strona będzie na gotowa, tamta, tak jak widzicie, tamten drugi bloczek plus połówka tego i będzie też na gotowo. No a ta strona i ten kawałek, jeszcze jedna warstwa. No teoretycznie nie ma jakoś strasznie dużo tego, ale no trzeba się trochę pobawić. Tutaj wyprowadzam sobie narożniki, żeby to miało ręce i nogi i później już będzie szło szybciej. A na razie to będę sobie kręcił i Dobra, tam to ostatnie zdanie wywalę. Już po doświadczeniach z parteru trochę wprawy nabrałem i jakoś to w miarę sprawnie idzie murowanie. Dzisiaj przyjechałem o 4:30, jest po 19:00. No i lecę drugą betoniarkę, czyli nie ma tragedii. No i ten ostatni bloczek to też już jakoś nie trzymam poziomów względem niwelatora, ponieważ tu będzie szło zbrojenie, wieniec i na wieńcu po prostu to się zgubi. Tak to wygląda. Wiadomo, wszędzie troszkę dobijam, ale nie przesadzam z tym. Ok. Sąsiad też działa. O. Git. Dobra. Nie, tego się nie mogę trzymać bloczka. Tak się muszę trzymać. Ok. Bo tam mi go gdzieś troszeczkę cofnęło, więc będę mówił, że jest git. Zobaczymy tu i się wtedy wszystko wyprostuje. O. Dobra. Dobra. No i tak jak mówiłem, wszystko się wyprostuje. Gra. Pierwszy jest drugi. Z tamtej strony sznurek i ogień. Gra. Gra. Dobra. No i lecę sobie.
Mam już przygotowane dwa kawałki ścian, jedną w sumie całą długość ściany w dwóch różnych wysokościach i zalewam dzisiaj słupy, trzy mam zalane. Miałem te OSB-ki pociąć, stwierdziłem, niech leżą i przydały się jak ulał. I idealnie mi się spisały te takie szalunki słupów. Do tego poprzywoziłem takie płyty z pracy, z rozbiórek. Nawet nie wiem, co to za płyty, nie znam się. Ale też się super spisują. Zalewam tutaj akurat z bratem mniejsze słupy teraz. Muszę skończyć szalować, bo tutaj dziś mamy poniedziałek, w sobotę murowałem. Nie chciałem tego w sobotę kręcić. No i tak to wygląda. A tu będzie temat, mam trochę betonu na przyczepce, bo przywiózł mi beton samochodem z przyczepką pół kubika. No i tu będzie dalsza część tarasu, dzisiaj jeszcze zalana, ale to tak jak już nieraz wspominałem, temat na osobny film. A teraz działam ze słupami. Witajcie, 6 maja. Ostatnio w sumie w majówkę rozszalowałem te słupy, które zalewałem. Wyszły bardzo fajnie. Nic się z nimi nie stało, nie powypychało ich. Także tą stronę mam zakończoną. Dzisiaj zakończyłem ten kawałek. Także tutaj też mogę lać wieniec. Stąd po całości dotąd. Tu leję górą w ten sposób i idę w tą stronę do tego miejsca, tutaj do słupa. Słup oczywiście będzie musiał być zalany najpierw. I biorę się dzisiaj w dalszym ciągu tutaj za tą stronę. Tym razem. Tu wymurowałem sobie dwie warstwy do góry, trzeciej już nie ciągnę, niech to sobie złapie, wyschnie. O, git. A pociągnę prawdopodobnie tu cały rządek. I tak to wygląda. No to jest plan na dziś. Kawka i działamy.
To wstawię. Zobaczę, jak z zaprawą, może pójdę schodkami do góry i wymuruję narożnik na ten piąty, ostatni poziom. Aby po prostu to sobie ta warstwa wyschła. A tu będę miał już wyprowadzone do już późniejszego, szybszego murowania. Jakbyście się zastanawiali, czemu tu mam pręty podwójnie, to te pręty akurat wychodzą z dolnego słupa. Także to mam taki jeden fajny, duży monolit i dlatego nie chciałem ich obcinać, żeby po prostu związać to z górą. Postukane, jak jest mokra zaprawa, to znacznie przyspiesza to pracę. Tam nie dochodzi, bo tamten bloczek był krzywy, ale zobaczcie, tutaj już pasuje wszystko. Tak samo tu końcówka była krzywa. Jak podjeżdżam w ten sposób, to jest taka mała przerwa, ale jak odjeżdżam dalej, to wszystko się zgrywa. I mamy to.
Ok. Schodkami do góry lecę. Ok. Schodkami do góry lecę. Przygotowałem kolejną ścianę. Ten kawałek pod wieniec, poziomy i został mi ten kawałek 3 warstwy do góry. Skończyła mi się zaprawa, tu wyprowadziłem tylko sobie jeden bloczek jeszcze na jutro. A jutro to będzie temat już na kolejny film, na który Was od razu zapraszam. Jutro będziemy murować wykusze, czy tam jaskółki, jak zwał, tak zwał. Tą, bo ta jest praktycznie gotowa. Gotowa pod wieniec, poziomy oczywiście. Później do góry.
Może odsunę się, żeby pokazać, później do góry, nad proże, na dół i łączymy się z tym wieńcem. Tak samo będzie z tej strony. A w tym momencie to na tyle. No i tak jak mówiłem, następny film będzie już z tych wykuszy. Więc słyszymy się kolejnym razem. Trzymajcie się ciepło. Cześć.